Ej, to już się nagrywa, yo. Buenos dias, siemanko załoga. Jakieś osiemnaście godzin temu zostałem nominowany do Hot szesnaście Challenge dwa. Dzięki SeBa Promyk. Nie nawijałem od Hot szesnaście Challenge jeden, jestem w szklarni, świeci mi do oczu, ale nieważne. Cel jest szczytny. Cicho w tej ciszy, krzyku nikt nie usłyszy, ciszy nikt nie uciszy, więc cicho jak myszy, nastaw uszy, bit jak strzał z kuszy, lekko na duszy, akcji nic nie zagłuszy. Nie było nas na mapach sto dwadzieścia trzy lata, więc luz. Nic nie wymarzy nas tego lata, ani w przyszłych latach do końca świata. To tylko kolejna wielka, globalna zagłada. A w temacie świata lecę solo dookoła, ahoj przygodo, zew przygód mnie woła. Wpadając w bagno, nadal machamy szablą naszą załogę, złamać nie jest łatwo. Przysięgałem przed Bogiem, flagą i godłem, że nigdy się nie cofnę, nawet gdy się potknę. Życzę wszystkim, aby ostatni bieg wydarzeń nie pokrzyżował waszych planów i marzeń. He. A teraz czas na nominację. Chciałbym nominować Dawida aka Siódmy w świecie, Dawida Dziko przez Wyspy, Ewę Mewę w locie oraz naszego europosła ze Śląska Łukasza Kohuta, bo wiem, że to będzie najlepsza szesnastka na politycznej scenie. He. Dzięki, bless, yo.